<laughs> To lepiej ja, ja pierwszy będę.
Siemaneczko, z tej strony Dawido, witam was w kolejnym odcinku z Farminga siedemnaście. Dzisiaj jesteśmy na bruździe. Możemy sobie na trzy zestawy i po
Ej, Agro wypadł, Dawid
Na
prostu
tutaj jedzie.
jakie trzy? Na cztery, gościu.
ten czwarty to ma lagi po prostu.
Agro.
<laughs> O Boże. Ja żadnych lagów nie mam.
Dawid jedzie drugi.
Jak nie masz.
Co z tego, że dziesięć tysięcy pingu?
O kurwa.
O, Dawid, wjeżdżaj za mnie.
O Boże.
Dobra.
Nie no, tak na serio mam sto.
Jadziemy, Krzychu.
No pięćdziesiąt mam tylko.
No i tak w... O, leżem przypieprzył w niego. No i właśnie na odcinku jest z nami ten Agrorol Team.
No i kto tu lagi ma?
Siema. O Boże.
E, Kempuś
Ej, on...
Dzień dobry, witam, tak, ja też jestem,
Andrzej, puść!
i Stachu.
dzień też.
No jestem, siemano.
Który ma lagi.
Ja nie mam lagów na razie.
No
Czas czasami mnie
Ja też.
Ale Stachu.
łapią.
jak ja cię wyjaśnię, zaraz to zobaczysz.
Orka na trzy byki normalnie.
No jadę za nim, akurat za tobą jadę, no to, to cię wyjaśnię zaraz.
A znaczy na cztery, Dawid, ty na cztery chyba będzie.
No chyba jednak będą na cztery byki orka.
Mówiłem. Mówiłem. Ale nie gwarantuję, że będzie prosto. <laughs>
<clears throat>
Dobra. Będzie z czego się nabijać.
Ty.
No właśnie.
<laughs>
Weź się zamknij.
Chociażbyś wsiadł do mnie do kabiny, Andrzej.
Ja.
Do ciebie to wolę nie, wolę nie.
Albo do mnie. Bo Dawid nie wpuści, on kabinę zamknął na kluczyk.
<laughs> Gdzie tam łańcuchem i kuta porządna.
A jak?
<laughs>
Ja też zamknę, chyba że oknem bije.
Z napisem Dawid plus Fend.
Nie.
Ja zamkłem, ej, ja zamkłem wszystko, a chyba że on mi okno wyczaśnie.
Nie no, dobra, jadę.
Mhm. O jeden, jeden.
Mam tylko pięćdziesiąt pingu, no przecież oram normalnie.
Ale, ale ubywa roboty, nie?
Pewnie na cztery byki to idzie.
No. Jeszcze jak ja się tak fajnie, ale...
A, no i zapraszam na kanały do chłopaków, nie? Do Agrorola i do reszty.
Ej, Kuba, to ja do ciebie dołączyłem?
Tak, do mnie też wbijcie na kanał, chociaż nie nagrywam, ale wbijcie.
Tak, na la, tak na live, tak na live moje możecie wbijać nieraz są.
Ja. No, no, na live do Agrola wbijajcie.
Chyba teraz nawet jest live.
I tam piszcie wszyscy tak. Stachu, kurwa, wracaj z kanałem. Jak będzie takich dziesięć kanałów, Stachu ma kurwa wrócić i chuj. Nie ma bata.
Nie, jak będzie, nie, jak będzie dwa tysiące lajków.
Piszcie...
Ty nie oczekuj od razu cudów, ale to by wtedy z butów normalnie spadasz, Stachu, jakby było tych dwa tysiące lajków.
Nie, o pod tym filmem u Dawida. Nie, ludzie. O pod tym filmem u Dawida piszemy hashtag, yy, jak on się, Stachu Pała.
Nie, czekaj.
<laughs>
O Boże!
Ja pierwszy napiszę.
Pierdolę.
Jak, jak zdążę.
Nie no dobrze, jak u Dawida będzie pięćset... Nie no dobra, przecież nawet tyle widzów nie ma.
O Boże, Agro go wyprzedza.
Te, ej, e,
Co za idiot.
Jak będzie...
ja.
Jak, jak będzie dwieście lajków? Jak będzie dwieście serapek, to wtedy wracam.
<laughs>
<laughs> Wiem, że, że to jest niewykonalne. I dobrze.
Ej, poczekajcie, przerwę zrobimy.
Czekaj, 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 bo ja muszę kurwa coś zrobić.
No, ja, ja dojadę.
Dawid, teraz daj przerwę na reklamy.
Bo jak nie, to was staranuję.
Przerwa na reklamę.
Przerwa na reklamę, ja.
O.
Dobra, czekaj. Jeszcze raz.
Chyba. Kempuś, zaraz do ciebie wsiadę. Ciągnę.
Teraz wstawia ten reklamy Polsatu.
Polsat.
Ej, Dawid, ale patrz coś takiego, jaja będą.
Kurwa, przesiadłem się. Dobra, jestem z powrotem.
Ej, Dawid, poczekaj, przerwa jest.
Po reklamie, kurwa.
Po reklamie zaraz będzie, poczekaj.
O, po, po reklamie. Dyn, tyryryn.
Tyryryn.
Czekaj.
Dobra, Dawid, wjeżdżaj za mnie.
O, jeżeli chcecie normalnie sobie obejrzeć, jak była rozpierducha, pociąg mnóstwo maszyn rozpieprzył, to wbijcie do mnie na powtórkę do live'a.
Tururum, dum, dum. Nie polecam. Nie polecam.
To jak nie, kurwa, rozpierducha.
Tak, na live'a do Dawida na powtórkę.
No, tam sobie przewi- tam
Polecam!
A chcesz zobaczyć na powtórce, że
sobie przewiniecie do tego
Z drogi, bo was
się tam nie było?
momentu chociaż.
wyjaśnię.
Bo na początku...
Z drogi, bo was wyjaśnię.
A, no i tuningową tą sześćdziesiątką jeździli, też było, wbijaliśmy się w ścianę jak nie wiem co.
Nie polecam.
No właśnie.
Nie
pięćset
Chcesz zobaczyć na
polecam.
na godzinę było normalnie, więc tam...
powtórce, że ci tam nie było?
Nie polecam.
Ty siedź cicho, bo
Mam gesty.
Ej, ale o tu, Dawid, chodź tu.
będziesz miał te dwa tysiące lajków
I masz przesrane.
i masz przesrane wtedy, bo będziesz musiał mieć odcinki na swoim kanale.
Ej, Dawid, chodź tu.
O Boże.
Bo my przecież rozorujemy.
Wolę nie.
Czekaj.
Nie wbijajcie, nie wbijajcie.
A, tam jesteś, dobra.
Wbijamy.
Przecież
Jadę za...
Dobra,
rozorujemy, przecież przesieli.
Jadę za Kubą.
odstawię to, odstawię to. Zostawię to w polu i, i do Kempuzia idę.
O, patrz, ja, jak ja pasażera normalnie mam, gościu.
A ja mówię, że masz zamknięte też. O Boże, za szybko było.
Przecież okno ma otwarte.
Tak, przez okno on do mnie wszedł, przez szyberdach.
Co o ja? To ja zamknę. Nie no. A coś gorąco w tej kabinie.
Włącz sobie klimę. Albo wiatrak chociaż sobie puść. <laughs> Jaki
Ty, jak Kempu,
Ej, Agro,
masz klimę.
No.
stój, poczekaj mi na Dawida, niech dojedzie.
Kempu, jak się zmęczysz, to, to, to mogę cię zamienić.
Agro, stój, czekaj na Dawida. Dobra, jadę krzyżki.
Jadzie.
Znowu jeżdżę po pijaku.
Ty.
Mijaki jak nie wiem co.
To jedzie po pijaku.
Ja.
O Boże.
No wiadomo.
O ja!
O kurde, ty to już...
Zboczyłem z drogi, czekaj.
Boczeniec.
Ty odstaw te piwo, dobra, a nie schylasz się tam.
Napro... No dobra, cicho tam.
Tam dobra ćwiartka jest w kabinie.
No właśnie. O.
Odstaw to, to radyjko. Mówię ci.
O ja.
Jak on jeździ? O kurde, w,
Ty.
Zarzuciło mnie, sorry.
jak, w jaką dziurę, w jaką dziurę wjechał?
E, e, Agro, masz tam jakieś baterie w kabinie?
Nie, y, whisky, y, żołądkowa gorzka, co jeszcze?
A co my zbo-, a co my w...
Ale nie, chcę tylko baterie, bo mi się myszne wyczerpały.
Baterie. No to nie wiem.
Gdzie baterie?
Majster ci da z, z pęda tam, z radia wyciągnie.
Nie, nie, klawiatura się wyczerpała i dlatego nie jeżdżę.
A,
To jak wsiadłeś do Kuby?
Wtedy jeszcze działało.
Eee, dobra.
On tam Pioneera mi wyjął.
no nie wierzę.
Ale idzie orka, nie?
No.
Nie, orka nie chodzi.
Miało być na trzy, byki są na, na, znaczy są na trzy, ale miało być na cztery i chuj. Padła mi klawiatura.
Boże.
Chcesz, mogę poszukać baterii. Ale wtedy już będę skultywatorował.
Czekaj.
Aha.
Dawid, jedziesz na tamten mijak?
A wy gdzie jesteście?
No, my jedziemy tu.
A na tamten poprawić?
Ojej.
Nie, dobra, chodź tu.
Dobra. To jadę za tobą.
To ja jadę za Dawidem.
Boże.
Czekaj, bo tu mam drzewo. Zahaczę?
Drzewo.
Tak myślałem.
<laughs> Zawalił.
Tak.
Tak myślałem.
Czekaj, stój! Stój, nie, ej, Dawid, stój, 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 stój tam.
A tamten tam opryskiwacz zostawił, widzisz?
Ja.
N- nic nie widziałeś. Poczekaj chwilę.
Kuba, ty wysiadłeś?
Tak, już tam wchodzę.
Ty, ja tam żadnego opryskiwacza nie widzę, wiesz?
Patrz to ludzie jak krzywo orze. Normalnie taki łuk jest, nie? Co za pijoki, kurde, wsiadły do ciągników. Ja pierdzielę.
E, nic nie widziałeś.
Ja jadę bardzo ładnie.
Ja musiałem wyjść na chwilę.
Mhm.
Bo, bo mi coś wyleciało na ziemię. Ale tam nikt nie widział.
No, wolę nie mówić co.
No i już muszę ile skręcać i znowu tak... A, zaraz mu wjadę w ten pług.
Czemu?
<laughs> Wiedziesz i co będzie.
Pojeździmy sobie trochę ze środka. A co my zboże oramy, jo?
No w sumie jo.
No pop, to w poplon idzie. To pszenica w poplon idzie.
No jako poplon to wzięliśmy.
Nikt się nie zorientuje. Nikt.
To nieźle. Zboże jako poplon wzięli. Patrz, takie kłosy już urosły. Oni to wszystko
Dobra,
Nie, ja to wymyśliłem.
urosło.
cicho, nie znasz się, gościu.
Ja tego nie wymyśliłem, wiesz.
Ja...
Nie znasz się, przecież tak mi pokazało, że to do orania jest.
No właśnie.
No wiem, że jest do orania, ale po żniwach.
Ej, a kogo to jest tutaj?
Kurde.
<laughs> Kogo to jest safe? No a kto jest hostem?
No twój Agro. Przecież ty to, <laughs> przecież ty jesteś hostem.
Ja?
Nie ja. Nie, ja.
No nie.
Dołączyłem do serwera, ale jestem hostem.
No jo. Poprawnie.
O Boże, poczekaj, Andrzej.
Kurde.
Bo znowu spadło coś.
Ej, Janusze Orki.
Czekaj. Czekaj, spadło coś.
Worki z Majorki.
Orki z
Jadę.
No to ile podnosisz tą butelkę?
Majorki. Ej! Co żeś powiedział?
<laughs> No co? <laughs> Wszystko widać.
Tam, cicho, Dawid, tam build mu.
Dawid.
Jeszcze mnie zamkną.
<laughs> Ty, ale ja tu jeszcze policji nie widziałem od pięciu lat.
Ja zadzwonię.
O kurwa,
Okej.
I w
covidem.
Czekaj.
drzewo.
Halo, psychiatra.
Nie, gościu.
Uciekać.
Czekaj.
Worki, worki.
dziewięć, dziewięć, siedem. Dzwoń.
Pięć. Dwa.
Jak u Daniela Magicala policja wjechała na live.
Halo? Halo, psychiatra?
Dawid, wiesz o tym?
Co?
U y, Magicala ten była policja na live'ie.
Ja pierdolę. Skończ
No,
Kto teraz jedzie
kurwa
bo tam jakiś...
pierwszy?
te live'y.
Bo tam... Ja chyba mam Z W.
Ej, kto teraz jedzie pierwszy?
O ten nagle ze dwóch. Dobra, to jedzie.
To Dawid, gdzie jedziemy? O ten kawałek?
To, to... Jo, ten kawałek możemy skończyć.
Czyli w końcu orzemy na dwa, nie?
Jo, już na dwa byki, ja pierdzielę. To...
Halo, policja? Nie, no dobra. <laughs>
Dobra, ja w
No
A ty będziesz cofał,
sumie, ja w
co ja powiem? Ja
czekaj,
sumie tu
dzwonię.
to ja ci...
opuszczam.
Ja im dzwonię.
Żeby to jakoś wyrównać może. Pojadę w ten sposób.
Mm, gdzie oni? A, tam są.
O, agro jedzie.
Już jedzie?
Jak co?
Kurde, laga dostałem aż.
Ale mi się podoba ten faworyt, ale on jest zarąbisty.
O kurde, ale lagnęło znowu.
Mhm, taki zielony. Taki niebieski.
Jak John Deere.
Mhm, nie to wiesz, gdzie ty masz?
Ja mu, ja mu naklejkę zmienię, będzie John Deere.
Okej, idź do Pawła. Przemaluję na różowo.
O, dobra. Róż-, co ty chcesz? Różowy to bardzo męski kolor.
No.
No wiesz, zależy, nie?
Ja bardzo lu-, ja osobiście bardzo lubię różowy.
O Boże!
Hm.
Różowy. Łe, ja tam lubię niebieski i zielony.
Tak, ja też lubię. Ale on by fajnie na szeroki wyglądał.
A są szerokie do niego?
Do faworyta?
No.
To... O Boże, ten już z agregatem jedzie.
Podwójne nawet.
Dawid, mijaka robisz.
Ty, bo ja teraz screeny cały czas
Kto jedzie z agregatem?
Dlaczego jadę tam?
robiłem.
<laughs> Jadę to kultywatorować.
Stachu!
O Boże, ej no nie rób tego, na odcinku będzie.
Tylko Stachu! Stachu! Tylko nie wjeżdżaj w zboże, ty.
Ja pierdolę, największy
To jest od...
Ty, jak ja ci zaraz jadę, to zobacz.
agregat wziął, nie?
A no właśnie, awaryjne. Dawid, awaryjne zapal.
E, dziwi się,
Bo trzeba
Ty, tam u mnie nie
czemu mam te lagi,
Agrolowi tego.
działa, u mnie nie działa już.
jak ja na awaryjkach jeżdżę.
Przepaliłeś?
Jo.
Bo trzeba Agrolowi zasygnalizować, że jedziemy, bo on wjedzie w nas. To jest debil, tyle powiem.
Ech.
Ty, ma po flaszkę Jacka Danielsa? Bo, bo muszę dolać paliwa.
Ej, tam jakieś, Dawid, dzieciaki zadzwoniły, nie? Że niby ktoś chce się zabić.
No. To nie, że...
I przyjechała policja, straż, pogotowie.
Aha.
I agro.
Je, mnie tam nie było.
No jak nie?
No kurna, gdzie to odjedzie, Andrzej? A ty gdzie tu jedziesz?
To ja jestem...
Ja tu jadę.
Gdzie? Po rowie.
O Boże, no zablokował mnie.
Co, na serwerze?
Czekaj.
Tak, na serwerze mnie zablokował.
Jadź, Dawid.
Jo.
Czekaj, bo sobie screeny robię co chwilę.
Dawid...
Jak miniaturkę muszę jakąś sobie urządzić potem, nie?
Dawida, ty pugu...
I się dziwisz, że masz lagi?
Dawid, pugu nie odwróciłeś? O Boże.
Jak nie odwróciłem?
O Boże.
No jedź, Agro, Boże.
Ty nie odwróciłeś.
Wiem.
No.
O Boże, ale po błocie poszedłem. Już fen brudny cały.
Oj. Niki, znowu karszera trzeba będzie użyć.
Karczera? Gdzieś ty?
Weź mi go przywieź, ty.
Gdzie, a gdzie? O, Dawid.
O kurwa, postawił!
Ej, Kerszer już postawił.
Patalu cię tu karszera, Kubuś, możesz...
Ej, dzięki, ty, dobra, dzięki. Ja idę myć.
Możesz płukać swoje opony.
O Boże.
Ej, patrz, ja, ja, ja sobie umyję go najpierw.
I co z tego, jak za chwilę będziesz miał brudnego, jak to z P G R bruzda?
To co? Ale będę teraz miał czysty.
Boże. Ile? Przez pięć sekund? Czy przez parę minut, jak wjedziesz w błoto albo w...
No.
Dobra, cichaj.
Ciu, ciu.
O dobra, już jest czysty.
A, o Boże, ten już jedzie z agregatem.
Dzięki, już mam czysty.
O Boże.
Nie musisz się martwić, o kurwa, aż mi jak robiłem.
Ej, poczekajcie.
O co mamy wy?
Ty, a może więcej? Ty, a może więcej wody chcesz, co?
Nie, na razie starczy, ty.
Co kurwa.
Ty, może więcej wody.
To się patola robi normalnie już, Stachu już nie wyjedzie. Ja też zaraz nie wyjadę pewnie.
O Boże.
O.
To za idioci. Ej, nie no, daj, dajcie Dawidowi odcinek skończyć.
O, a. Dobre, patologiczna orka.
O Boże, co tu się stało?
To jest tytuł, patologiczna orka na trzy byki.
Pato... No. O Boże.
<laughs>
Ty aż sobie muszę chyba zapisać.
Patologia.
Ja nie wiem. I co ja teraz robię?
Boże, ja nie wiem, ej, kto podpalił.
Ja pierdolę.
Agro, jak, jak ja cię zaraz wyjaśnię, to zobaczysz. Nie będzie tak ciekawie.
No co, już baterię masz, co?
No przecież mówiłem, że idę poszukać. Gość.
No, no wyjechałbyś przecież. O Boże, karszery, no weźcie już ogarnij ta się.
Weź się ogarnij, Stachu.
Da, dać komuś, dać, dać komuś kurde kasę, nie? No kurwa, Stachu
No.
Ja bym go skikował, ty zablokuj go na serwerze.
kurwa już w lesie. Stachu w lesie normalnie agregatuje sobie.
No jak... Teraz ja nie wyjadę. I co ja mam zrobić?
Karszerów w chuj.
No ja się pytam, jak ja mam wyjechać? Ty, albo jednak wyjadę? Nie, nie wyjadę.
Odczepisz ten i...
Dawid, jedziesz?
Jo, jadę.
Sprzedałbyś drzewa.
Brak.
O Boże, ja nie wyjadę.
siedemnaście się nie da.
Ej, dobrze miałeś obrócony ten pług, Dawid.
siedemnaście się nie da drzew sprzedawać.
A jo, to dobrze było, no.
siedemnaście się nie da drzew sprzedawać.
Da się.
Nie, ty chyba głupi.
Dobra, zaczynaj tam już orać, ja, to, ja tego mijaka zrobię.
Ja tu nie widzę, żebym mógł jakiekolwiek drzewa sprzedawać, wiesz?
Dobra.
Nie da się drzew sprzedawać, o Boże.
Nie, nie da się ich sprzedać.
No, mówiłem.
Możesz je wyciąć.
Teraz proszę, teraz proszę, yy, Agro yy, robi akcję Drwal.
Piłę kup! Ty bierzesz
Ja już kupiłem, masz piłę,
No se kup.
akcję.
weź sobie piłę, ja kupiłem piłę.
Choć masz piłę.
Ja kupiłem.
Dawaj mi ten ciągnik, a ty robisz akcję Drwal.
No <laughs>
Dobra,
O.
właśnie.
Dobra, ty zagajnik nowy zrobiliśmy na Abruzie.
No właśnie.
To będzie zagaj, zagajnik.
Zagajnik.
Tak, z pędem i agregatem w środku.
No, a czemu by nie?
Dobry pomysł.
To jest poezja, gościu, to jest ten zrobione. O, cześć, przejechałem.
Dobra, jadę.
Jeszcze by, by Agrorol Team.
Ja, ja se z tym pusiem jadę.
<laughs>
Ty otwórz mi drzwi.
To weź sobie otwórz, bo ja nie mogę.
Nie odkryj.
Nie działa, zamek się zaciął.
Ja nie mogę. Dobra, przez okno.
Ej, chociaż te karszery, ej!
<laughs> Przez okno wyskoczył.
Stachu, chociaż te karszery posprzedawaj, kurna, wsiadł do mnie.
Proszę, sam, sam se to posprzedawaj.
Jeden, ej, jeden mi został, ja muszę mieć gdzie się umyć.
Ty, jak ja cię tu umyję, to...
O, ty dzięki pług mi myje, idiota. O Boże.
<laughs>
Weź go tam myj już.
Ej, czekaj, nie myj teraz, bo ja dopiero w błoto będę wjeżdżał, to później w drugą stronę, jak będę jechał, to mi ciągnik umyjesz.
No nieźle.
O Boże, automatyczna myjka może, co?
Agro, stój!
Czy ja zawrócę tu gdzieś?
Nie zawrócisz, musisz cofnąć.
Wjadę tutaj w ten las. Bo tu mam takie trochę łąkę, ale kurwa o drzewo bym
Drzewa
Jedź,
zahaczył.
powycinaj.
Kuba! Dawaj, Kuba!
No zaraz, nie mogę.
Dobra, kit, cofnę. Jak oni orkę robią.
No właśnie.
Tak jak ty. Czyli po środku. Nie no, serio, Agro ci mówię, e, robisz akcję Drwal.
No ja nie.
No, raczej tak.
Ale w niego wydzwonił.
O Boże, sorry.
Agro byś pług może obrócił, co?
No wiem.
Bym ci radził. Dobra, jedź już, ja to poprawię.
Dawid, nie chcesz się ciągnikami zmienić?
Dawid, ile jedziesz na godzinę?
A czy ty... Czekaj, nie wiem, nawet bo chudów nie mam, zaraz ci powiem. jedenaście, dwanaście.
Ej, Dawid, to z...
Jak ja szesnaście.
Dawid, zmieniasz się ciągnikami?
No to takie mini lagi muszą być, czy coś. Ale nie mam lagów, ale może nie. Bo ja mam słabszy ciągnik.
O Boże!
Ale lag!
Ale lag. Stachu kupuje pewnie.
Co przecież drzewa ściną.
Ty drwal robisz, ja?
No zagajnik miał być.
Ej, Dawid, chcesz się zmieniać ciągnikami, czy nie?
Co? Nie, zaraz będę kończył i tak.
Aha, no dobra. Ale lag,
Jeszcze zrobię taki zagajnik.
Idę...
ale lagi mnie złapały.
Ej, ej, specjalnie dla Kuby, taki między drzewami i postawię w środku karszera.
Okej.
O, bardzo dobrze. Będę miał, żeby myć.
Na tym polu właśnie zrobię taki
Ale
Idę zobaczyć te
zagajnik.
lag.
Stacha. O, teraz też mnie coś cofnęło.
Znowu mam laga.
Stachu nie ścina.
A też cofkę miałem.
Stachu to kurwa normalnie.
Ej, dwóch Stachów są.
Ty, Agro, co ty robisz?
Tak, jak to jakąś miniaturkę kurwa se strzela.
No nie wiem, bo tutaj jest.
Też jak muszę chudy wyłączyć.
Padaj.
I tak miniaturka była. To jak drzewo ściął.
Ty.
Ej, Dawid, dawaj półgodzinny odcinek.
Jaki?
Półgodzinny.
Nie.
No dawaj.
Jeszcze rób.
Zaraz
Dawid,
Bo teraz ma pewnie Dawid
włączę.
wsiadaj tam.
za dwadzieścia pięć minut, nie?
Co?
Teraz za dwadzieścia pięć minut chyba masz, nie?
No coś takiego jest. Oj, z miniaturki będzie co wybierać.
Oj Boże.
Gazu. Ty, nie da, nie da rady.
<laughs>
Teraz proszę, wycinaj to agro. Ty.
Dobra. Kończymy sobie tym odcinek
Gdzie mi to niby?
No nie kończymy jeszcze, bo trzeba zaorać.
normalnie. Jak nie kończymy? To ci wiesz, ile my to jeszcze będziemy orać? Ja nie będę robił godzinnego odcinka.
Ty, trzeba było hol włączyć.
Mogę live'a puścić ewentualnie.
No dobra.
To za chwilę, dobra, to po odcinku.
Ale już bie bierzemy hola. Agro, wyłączysz i włączysz hola.
No to z... <laughs> No, nie mogę zaprosić na live'a, bo zanim ja ten odcinek wrzucę, to już dawno po live'ie będzie.
Dawid, czekaj, ja drzewo
No właśnie.
Ale no następnego live'a zapraszam już.
jeszcze zetnę.
To wy tu wszyscy siedzicie.
O, siema.
No bo...
Trafiłeś na koniec
<laughs>
No, zamknęli mi Fenda z
odcinka.
Cześć.
agregatem yy, agro,
Jak tutaj las
Ej,
yy, ten, ten, ten.
wycinają.
Paweł, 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 zobaczysz, Paweł, zobaczysz,
Nie, nie ten. Nie, nie myślący agro, nie myślący agro,
Tyłeś mojego pęda.
Ale będzie
dobra, dobra, Paweł,
yy,
miniatura.
Mój pęd.
dał, po, poustawiał mi drzewa wokół mojego Fenda.
Ej, zamknijcie mordy może na chwilę wszyscy, co?
Paweł, zobaczysz, jaka będzie ten,
Nie.
Tak.
Akcja na odcinku Dawida, bo ja ten zrobiłem taki zagajnik, bo ten yy, Stachu już jechał z agregatem, a ja przed nim drzewo postawiłem i tak dookoła.
No bo na downa.
O Boże.
Dzięki za
Dobra.
Dobra.
ciągnik, Agro. Agro, dzięki za
Ej, Agro,
Jeżeli się
ciągnik.
oddawaj mi mój ciągnik.
podobało, to zostawcie łapkę w górę.
O.
My ten odcinek sobie kończymy. W ostatniej chwili do nas dołączył Niki.
Gdzie jest kurwa ten New Holland, gnoju? Szybko wysyłaj mi go, bo ja Rus!
Zaraz będzie link. Agrorol Team. Agrorola nie ma.
No i dobra, ida,
Agrosrol Team.
Jestem.
Agrosrol.
ida, ida, ida teraz do widzenia.
Dobra, Stachu Games.
No, siema.
Yy, Kubuś.
Dobrze, to na razie.
Na razie.
Na razie wszystkim.
A na razie, elo, do następnego odcinka, cześć.
Do nas.